Trawertyn. Trawertyn to porowata skała o smugowej teksturze. Składa się głównie z kalcytu i aragonitu. Stanowi lekki i mocny materiał budowlany. Wykazuje się też odpornością na ogień. Naturalne trawertyny są białe, jednak zanieczyszczenia mogą zabarwiać go na kolor żółty i brązowy. Trawertyn ze względu na klasyczny wygląd i ponadczasowe piękno stał się jednym z najczęściej stosowanych kamieni naturalnych. Jest wykorzystywany zarówno na podłogi i ściany w łazience, przedpokoju czy kuchni. Najczęściej stosowany w domach jest trawertyn wypełniony i polerowany ze względu na wyższą odporność na tłuszcz i związki chemiczne, kwas cytrynowy. Jest on także łatwiejszy w utrzymaniu w czystości. Natomiast trawertyn surowy znakomicie nadaje się do budowy kominków. Na terenie Polski trawertyn występuje między innymi i n okolicach Krakowa, w Tatrach i na Podhalu. Trawertyn występujący w ofercie firmy Artstone pochodzi ze środkowych Włoch, Turcji oraz Syrii.